Siema, z tej strony BYQU, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj jak co jakiś czas zrobimy coś nietypowego. Mianowicie jeden z moich wiernych widzów, Gomcer, znany memiarz, przygotował dla mnie quiz. Quiz jest na temat mnie. <laughs> Nieskromnie powiem, że jest na temat mnie. No i Gomcer zaproponował, abym ten quiz rozwiązał na odcinku specjalnie dla was i sprawdził, w jakim stopniu byk jest prawdziwym bykiem. Jeżeli ty też chcesz rozwiązać taki quiz, jest on dostępny na naszej grupie. Zapraszam cię serdecznie, link jest w opisie. Przejdźmy do rzeczy, sprawdźmy, w ilu procentach byk jest prawdziwym bykiem. Okej, jesteśmy na naszej grupie i jest link do quizu. Okej, mamy już pierwsze pytanie. Sprawdźmy, jak dobrze siebie znam. Na ile mogę sobie ufać. Ile kanałów miał BYQU? Okej, i to jest ciężkie pytanie, bo pojawia się matematyka. Ja z matematyki nigdy dobry nie byłem. No, policzmy. <laughs> BYQU, czyli ten, na którym teraz nadaję. Łysy Byk, usunięty kanał, który swoją drogą miał 7,5 tysięcy subskrypcji. Kanał Internety, który prowadzę równolegle do mojego kanału BYQU. Na kanale Internety znajdziecie tam śmieszne memy i filmiki, więc też zapraszam. To jest 3. Kanał Buczek. Kurczę, czy coś jeszcze? 4? Jest taka odpowiedź. Mamy odpowiedzi 4, 6, 3, 5, 1, 10. 10 na pewno nie miałem, jednego też nie. 4, a 6. Albo 5, kurczę. Jest jeszcze kanał Dobry Ziomek Kreskówki, tylko nie wiem, czy Gomcer o nim wie. Dobra, zaryzykuję i kliknę 5. Jest, udało się, 5. Mamy pierwszy punkt. Znaczy ja mam pierwszy punkt, bo to w sumie quiz o mnie. Dobra, jaki jest ulubiony kolor byka? Ceglasty, fiołkowy, kakaowy, niebieski, pomarańczowy, czarny. No, pytanie nie jest trudne. Wydaje mi się, że znam siebie. A odpowiedź brzmi niebieski. Zawsze w GTA 5 jak wybieram kolor pojazdu, to zawsze daję niebieski. Gomcer pewnie stąd też wiedział. Dobra, ile moderatorów ma BYQU? Kolejne pytanie matematyczne. Odpowiedzi 6, 7, 4, 8, 5, 10. Kurwa, nie, <laughs> nie wiem. Nie no, dobra, zróbmy to na spokojnie, policzmy. Skydancer, Gomcer, Bartek T, Hubert, Hilfiger, to jest 5, Maliszew 6, Nightbot 7. Daję 7. Nie policzyłeś Nightbota, czy to ja nie umiem liczyć? Uuu, nie jestem bykiem prawdziwym. Jak to jest w ogóle możliwe? Jak to jest zrobione w ogóle? Co się w ogóle zadziało? Lecimy dalej. Za co BYQU dostał bana na YouTube? Za prawa autorskie, za puszczanie porno? Nie wiadomo. No, ja jestem pewny, że nie wiadomo. I to jest poprawna odpowiedź, bo dla tych, którzy nie wiedzą, kiedyś prowadziłem kanał o nazwie Łysy Byk, który liczył sobie ponad 7,5 tysiąca subskrypcji. Wrzucałem tam parodie, śmieszne jakieś rzeczy i nie tylko. I pewnego dnia YouTube postanowił go tak, o, usunąć. <laughs> Bez żadnego powodu. Nawet pisałem do nich, odwoływałem się 3 czy 4 razy, nie dostałem nawet żadnej odpowiedzi, więc YouTube...
Oszukali mnie banda złodziei polskich decydentów, kurwa.
Przemilczmy ten temat, jedźmy dalej. Ile BYQU wydał piosenek? Odpowiedź żadnej, bo jest chujem. <laughs> To jest bardzo możliwe. Jedną, dwie, nie da się zliczyć, 6, 11. Ja wydałem generalnie piosenek Właśnie, policzmy ile. Rap dla widzów, Łysacz Pazerno Porty i piosenka o świeżakach z Biedronki. Nigdzie jej na YouTubie nie znajdziecie, tylko na SoundCloudzie dla prawdziwych wyjadaczy. Więc trzy piosenki wydałem, z tym, że takiej odpowiedzi nie ma. No nie wiem, no na kanale są dwie generalnie, może dlatego, że to jedna jest na SoundCloudzie. Dobra, zastrzelam. Dwie, tak, faktycznie. Może dlatego, że Gomcer nie policzył tej na SoundCloudzie. Lećmy dalej. Ile lat ma BYQU? W 2019, to jest bardzo ważne, bo nie wiadomo, kiedy quiz będzie rozwiązywany. I patrzcie, ładne moje zdjęcie postarzałe. W sensie to jest moje zdjęcie z aplikacji FaceApp. Sprawdźmy odpowiedzi zatem. 18, 20, 23, 26, 69 i 24. Gomcer jest trochę chujem, bo on doskonale pamięta, że ja czasami <laughs> na live'ie się przyznawałem, że ja czasami mam taki problem, że ja nie pamiętam, <laughs> ile mam lat dokładnie, wiecie? Po prostu jakieś... Mam za dużo rzeczy na głowie i czasami po prostu zapominam, w jakim jestem wieku. Okej, ale ostatnio z pamięcią u mnie trochę lepiej, więc na pewno odpowiedzią poprawną jest odpowiedź 23. Zacząłbym się martwić, jakby odpowiedź była niepoprawna, bo bym pomyślał, że mam jakiegoś Alzheimera. Jak nazywa się i jaki ma nick dziewczyna byka? Odpowiedzi: Natalia Kiwi, Joanna Skydancer, Iza Zakofana, Weronika Wercia, Gosia Kocha 3 złote, Monika Minka. Nie no, to akurat pamiętam, jest to dość proste, jest to Gosia Gocha 3 złote. A tak naprawdę to jest Natalia Kiwi. A moja dziewczyna również prowadzi kanał, więc jeżeli ktoś jeszcze nie wie, to kanał nazywa się Mroczna Strefa. Są tam takie horrory i różne straszne rzeczy. Okej, no odpowiedź poprawna. Do którego Jupitera jest podobny BYQU? No nie, i ta porysowana ściana za mną, nie patrzcie na nią. <laughs> Jakie są odpowiedzi? Łysy Byk, Gimper, Izak, Trąba, Rafatus, Domenela przed żabką. No, ostatnia odpowiedź jest najbardziej prawdopodobna, z tym, że ostatnio usłyszałem od, chyba nawet od Gomcera i też od innych widzów, że jestem podobny do Rafatusa, szczególnie gdy noszę okulary. Jeżeli taka jest wola widzów, no to nic nie poradzę. Strzelam, że Rafatus. Tak, i jest to Rafatus. Także dzięki widzowie, zajebiście, że jestem do niego podobny. Przecież ja wyglądam jak Gimper, a nie jak jakiś Rapatus. Jaka jest ulubiona gra byka? Jakie są warianty? Fortnite, CSGO, Outlast, GTA, Farming Simulator <laughs> i Uncharted. Nie no, Uncharted, CSGO, Farming Simulator na pewno odpadają. Ostatnio dość dużo grałem w Fortnite'a, jednak w moim serduszku jest miejsce tylko dla jednej ulubionej gry i jest nią seria GTA. A więc zaznaczę tę opcję i oczywiście jest to prawda. Czego boi się BYQU? Wysokości, jak się coś kręci, starego pijanego, małych pomieszczeń, pająków, horrorów. No, moi widzowie wiedzą, czego się boję i doskonale to wykorzystują, na live'ach szczególnie. Moją fobią jest, gdy coś się kręci wokół własnej osi, albo gdy ja się kręcę, na przykład jak patrzę na karuzelę, albo jak pomyślę, że ziemia się kręci, to żygam, więc zdecydowanie jak coś się kręci i nie chcę o tym myśleć, bo nie lubię o tym myśleć i jedziemy dalej. Jakie jest powiedzenie na live'ach u byka? Do kiedy live? BYQU w szafie, au! Prosząc o moda, prosisz o bana. Generalnie to jest trochę podpucha, bo na naszych live'ach często pojawia się pytanie, do której live, ale też pojawia się informacja, prosząc o bana, prosisz o moda.
Odwrotnie, kurwa. Prosząc o moda, prosisz o bana. Z tym, że tu jest powiedzenie, nie pytanie, a powiedzenie, więc prawdopodobnie będzie to prosząc o moda, prosisz o bana. I tak jest to poprawna odpowiedź. Jaki jest najpopularniejszy film na kanale BYQU? Ucieczka z miasta zombie w Fortnite. Nie, on miał chyba z 60, nie, ze 120 wyświetleń na pewno nie. Tajemnica Pana Lusterko, Wiedźmin 3. Ten film miał dość dużo wyświetleń, około 10 czy 15 tysięcy. Kosmiczne stanty w GTA Online. Ten film miał chyba z 50 wyświetleń. Czy zostałem opętany? Nie. Swoją drogą dziwi mnie, że ten film miał tak mało wyświetleń, więc na pewno to nie jest poprawna odpowiedź. Lawina z pojazdów w Fortnite. Ten film też nie miał za dużo wyświetleń, około chyba 50 czy 60, czy może 70. Ukryty odcinek Wodogrzmoty Małe, pilot po polsku. To jest na pewno poprawna odpowiedź, bo to jest jedyny odcinek na moim kanale, który przekroczył tą magiczną liczbę 100 tysięcy. On ma chyba nawet 130 tysięcy wyświetleń. Także szok. Swoją drogą zapraszam do obejrzenia tego odcinka, jeżeli ktoś jest fanem Wodogrzmotów Małych. Stworzyłem tam własne autorskie napisy i swoją drogą moje napisy, które stworzyłem do odcinka Dziwnogedon, część trzecia, później Disney wykorzystało w swoim dubbingu. Jeżeli sobie porównacie moje napisy, a ich dubbing, to są identyczne, więc dzięki Disney za zajebanie napisów. Jedźmy dalej. Jak się wita moderacja u byka na live'ie? Elo elo, nie ma przywitania, pokój z tobą. Łaza! Każdy wita się inaczej. Cześć, siemanko. Pytanie nie jest trudne, jeżeli śledzicie moje live'y, to też pewnie wiecie, znacie odpowiedź na to pytanie. Poprawną odpowiedzią jest oczywiście Dobra. Jest. Halo, brakuje jedna odpowiedź. Czegoś nie zaznaczyłem. A, ukryty odcinek. Wow, prawdziwy byk, 12 na 13 odpowiedzi. Dupnij se monsterka, byku, bo jesteś prawdziwym bykiem. No ale tak trochę nie do końca, no średnio bym powiedział, bo nie jest 13 na 13, to znaczy, że jestem nieprawdziwym bykiem. Coś tu jest w ogóle nie tak, halo. Jak prawdziwy byk może nie być prawdziwym bykiem? No odpadłem na pytaniu, ile moderatorów ma byku, bo policzyłem Nightbota i to był mój błąd. Nie szanujcie Nightbota i jebać Nightbota w ogóle. Co tu się w ogóle za jodia nie pawliło? Ej, swoją drogą jeszcze <laughs> zjechałem na dół do sekcji komentarzy, jest komentarz gaśnicy. Czy można tu jebać Disa? Powiem tak, w dalszym ciągu jestem głuchoniemym streamerem, który nic nie widzi, nic nie słyszy, nic nie wie. Nie odpowiem na to pytanie. Dobra, mam nadzieję, że takie odcinki wam się podobają i chcielibyście takich odcinków więcej, dajcie znać. Oczywiście, jeżeli nie quizów, to na przykład pogadanek, dlaczego Minecraft znowu stał się popularny, albo na przykład dokąd nocą tupta jesz. Dajcie oczywiście znać w komentarzu, jeżeli chcecie takie filmy. Jeżeli macie też jakiś pomysł na następny filmik, możecie dać mi znać w wiadomości prywatnej na Facebooku, możecie wbić, link jest w opisie do grupy. Ja się tymczasem z wami żegnam, bo już wyprała moja pralka i muszę iść wyciągnąć pranie.